Dobra. Wznawiamy sobie drugi odcinek Spintires. Zobaczcie, że tak po prostu bez niczego się kończy i tak dalej, ale jest taki luzacki odcinek, żeby zaprezentować grę, to jest gameplay. Kilka odcinków gameplayu, nie jest to żadna seria. W tej chwili jadę z przyczepką do warsztatu, żeby warsztat odblokować.
To tej tu kałuży mówiłeś, że jest taka głęboka? A się nie wydaje?
Chyba nie. Jak odkrywałem teren, to tam ledwo, ledwo, ale jedzie. Światło włączymy. Mamy jeszcze do przejechania tutaj całe to do tego.
Ja dobrze jadę.
No, chyba tak. <coughs>
No, jakoś dam radę.
Single day, me. Mam oczywiście blokady dyferencjału. Oh shit. I reduktor. Napęd na wszystkie koła. A którym ty jedziesz? Tym niebieskim, nie?
Tak.
Tym pomarańczowym, kurde, ja bym się tam nie zmieścił, tam gdzie ty jedziesz.
O kurwa.
Fuck.
No i mi się przewrócił.
Co?
No i mi się przewrócił.
Aha. <laughs>
<laughs>
Wyciągarką spróbuj go ten, chyba że się uszkodził.
No właśnie. No, a czekaj. A. Bo nie jest... Tylko się przewrócił i się nie da tego. Bo ja się mogę naprawić, wiesz.
Single day.
Pojadę bardziej naokoło, bo tamto.
Ja jadę tą główną drogą taką.
No.
Jest dalej, ale no jest szersza i w ogóle.
Bezpieczniej.
I masz dookoła pełno drzew, jak się zakopiesz czy coś. Tam to jest wąsko i takie nie jest płaska powierzchnia i w ogóle. Fajne kamienie tu są. Podobają mi się. O cholera, znowu jakaś kałuża przede mną. Ale dobra, luz. Ta przyczepka tak spowalnia i w ogóle hamuje pojazd. Ale to jest dobre, bo jak graliśmy wtedy, w tą wcześniejszą wersję, to tak nie było.
No.
Że spowolniała przyczepka czy coś. Znaczy ja takie wrażenia nie odniosłem. A teraz to wiesz, jak jedziesz pod górkę samochodem, no to wyjedzie ci. I jak przyczepka też jest pod górkę, to już w ogóle nie chcę jechać.
No to jedziesz tą cysterną taką pomarańczową.
No, tylko że nie mam cysterny, tylko na drewno.
Mhm.
Taki jak ten duży.
Ona tam jest, wiesz gdzie ona jest?
Koło warsztatu chyba.
No, koło warsztatu tam jest. Ale tu jeszcze powinny być te duże i tak dalej. Tylko trzeba poodkrywać ten teren. A ty w ogóle jak na przykład ja jadę, to ty widzisz moje kolejny? Czy masz taką drogę normalną, płaską? W sensie nie, jakby nie, nikt nie jechał jeszcze.
Kurczę, nie wiem.
Jak masz taki, wiesz, taki teren jakby z gałęziami, taki jasny, to tam kolejn zwykle nie ma, nie? A jak na przykład ja już tu jechałem wcześniej, to mam swoje kolejny.
No to swoje stare mam, a twoje to nie.
No ale ty jechałeś już tędy tą drogą? Do tego warsztatu?
Tam nie. Na starej mapce pamiętam jeszcze.
No właśnie.
Wczoraj.
Ja już chyba jestem blisko. No, jeszcze kawałek. Grałem dzisiaj w Aliena i kurde, to jest naprawdę straszna gra. Nie dość, że są ci androidzi, to ten obcy jeszcze, kurde, tak... I takie dźwięki są.
Fajna jest ta animacja, jak cię zjada. Ta szczęki w szczękach.
No ale różne są animacje. Jest też na przykład, jak jesteś plecami do niego, to jest taka animacja, że ci w brzuch wbija kolec i padasz na ziemię.
Kerry.
Dobra, ja jestem już w warsztacie. Masz 2 punkty, nie?
No, bo ja jadę... Czekajcie, ja jadę. Jadę odkrywać tu.
Ale co jedziesz odkrywać?
Bo się z tą przyczepką wywaliłem.
No ale to przecież dlaczego nie wziąłeś tej przyczepki jeszcze raz? Słoniu Boże.
Patrz na mapę, wiesz jak to jest to paliwo, nie? To pierwsze.
No wiem.
No, <laughs> jak tam dojeżdżałem, to się kapnąłem, że przyczepki nie wziąłem.
Aha. Ty, a wiesz, że tam gdzie jedziesz, to przez taką dupną rzekę musisz przejechać?
No,
Taką szeroką. W ogóle, żeby tutaj tą mapkę wziąć, to trzeba przez tą rzekę przejechać.
to jest odkrywałem. Tykam się trochę.
A ta, wiesz...
Na razie jest szeroka, wielka droga.
No ale <laughs> jak będziemy jechać tymi swoimi pojazdami, to wątpię, że to damy radę zrobić.
Ech, jakiś hardcore. To powinien być ten mas do przewożenia rakiet. To w pierwszej mapce. A no widzę. Taka rzeka też była w tym demo technologicznym.
Dobra, ja się idę tepnąć i jadę tam, gdzie ty jesteś. Albo w sumie czekaj, ja stąd mogę jechać. Spróbuję pojechać, bo tutaj są takie wysepki na tej rzece.
Ja widzę tylko rzekę i nic więcej. Dałem.
Ja na mapę akurat patrzę teraz. To jakby tu najlepiej jechać tutaj, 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 tutaj.
Próbujemy, no co? Co się będę. No widzę te wysepki, co tam masz. Ty masz tego pomarańczowego?
Co? Cysternę.
Ty, a jak masz mapkę, to ty możesz przesuwać godziny?
Jak godziny przesuwać? Nie, to nie jest do przesuwania godzin.
No, w singlu się tak dało. Tam ileś litrów zmarnujesz, ale możesz poczekać do jak będzie jasno.
Nie, nie wiem, nie wiem.
To jademy.
Okej. Jadę.
Zawiesiłem się na drzewku.
Wiesz co, nie jest tak źle, jak wygląda. No dobra. Może jest. Nie. Tylko mi kawałek plandeki wystaje.
No.
<laughs> Ale do połowy rzeki się da dojechać.
Fajnie.
Chyba że wpadłem w jakiś rów, nie? To dobra.
Super słoniu, że do połowy się da dojechać.
<laughs>
Ta informacja mi dała teraz, kurde, szansę.
Dobrze.
Jest taki prąd rzeki.
Wziąłem ten garage card, no to i pojadę do garażu. Co ty na to?
No to jest bardzo dobry pomysł.
Dobrze.
Najgorsze jest to, że woda niszczy pojazd.
No.
No tak wiesz, wjedziesz na jakąś większą dziurę i to dup.
A ty 10 metrów od bazy już nie mogę wyjechać. Tą przyczepką.
Tym niebieskim?
No.
Dobra, ja przejechałem tą rzekę. Ani razu, stary, się nie zamoczyłem. W sensie zanurzyłem cały. Tu jest idealnie. Pomiędzy tymi dwoma wysepkami od tego warsztatu, co jest 2 na 4.
Dobra, to tam spróbuję podjechać.
Tylko tym najlepiej weź tym cysterną, bo jest sześciokołowa.
No, okej.
Dobra, to trzeba teraz... Aha, tu jest cel, tu są drewna. Trzeba tu poodkrywać na tej wyspie.
Wiesz, a to pewnie jest tak, <laughs> że gdzieś 10 metrów dalej, gdzie nie możemy wjechać i gdzie nie widzimy, będzie jakiś most. <laughs>
No.
Czekaj, czy ja jechałem cały czas na ręcznym?
Możliwe. Dostałeś Syzyfa?
Jeszcze nie, bo to coś 300 metrów trzeba przejechać.
<laughs> Ja to dostałem. Dobra, mam pierwszy obszar. Są fajne takie bagna.
Hmm.
Już piąta jest, za chwilę będzie jasno.
Dobrze.
Dobra, ten tutaj mam odkryte. Jadę teraz tu. Najgorsze jest to, że mam połowę paliwa.
Ja mam ten zbiornik jak coś.
No tylko, że musiałbyś tu być.
Jadę.
O, warsztat kolejny.
O!
Dobra, i kolejny obszar. Już widzę. Jest główna droga asfaltowa.
O! Dobrze.
To ja zaraz na nią jadę i szukam aut jakiś. Achievement. Drwal. Widzicie, fajny, fajny motyw z achievementami.
To małe te? Te jakieś kamyki czy co? Nie mogę przejechać. Ciężarka.
Dobra, jadę odkrywać jednak. Nie będę teraz szukał tych samochodów. Bo tak czy tak bym je musiał tepnąć do warsztatu. Pewnie paliwa nie będą miały.
No na Łazarskim rejonie nie jest kolorowo, nie? No. Ja nie wiem, jak tu jechać na innym biegu niż ten środkowy. Więc.
Kurde. Mam kolejny obszar. No i pięknie.